Drogi Lwie, droga Lwico, dzisiaj zaczynamy czytanie od Twojego znaku zodiaku, bo jesteście najbardziej aktywni na moim kanale. I to jest czytanie na przedostatni tydzień stycznia, w którym doświadczamy pierwszej pełni księżyca. W tym roku oczywiście. I czytanie jest od wtorku do soboty, tak może trochę inaczej dzisiaj. Pierwsza karta, czwórka kielichów, inaczej pucharów, może reprezentować energię właśnie pełni i dnia po pełni, czyli wtorek, środa. Drogi Lwie, droga Lwico, możesz czekać na jakieś decyzje urzędowe, możesz być czymś zniecierpliwiona, zniecierpliwiony, bo coś po prostu za długo trwa. I czujesz trochę, że nie masz na to wpływu, albo po prostu masz już tego serdecznie dość. No ale kolejna karta, szóstki buław, mówiłaby nam o tym, że może przyjść upragniona nagroda. Widzimy tego młodzieńca na rumaku, rumak trochę przykryty kolejną kartą. I on ma na buławie zawieszony wieniec laurowy zwycięzcy, bo wrócił z jakiejś wojny, bitwy. I za chwilę zostanie mu nałożony na czoło kolejny wieniec laurowy, czyli być może twoje takie myślenie o tym, że się nie uda, okazuje się być no, nieprawdziwe. Może się akurat uda, może ta decyzja będzie pozytywna, albo po prostu dostaniesz jakąś nagrodę. No a karta na piątek i kawałeczek weekendu sobotę. Karta pazia, inaczej giermka monet. Bardzo fajna karta na pielęgnowanie przyjaźni, czy to z Twoją osobą, czy w relacjach platonicznych z przyjaciółmi. No i też dobry prognostyk dla Twoich finansów. Chyba nie jest tak źle. Drogi Lwie, droga Lwico, życzę Ci bardzo harmonijnego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie.